Zadanie trzydzieste trzecie, matura dwa tysiące szesnaście, sierpień. Poziom podstawowy. Trójkąt równoboczny A B C jest podstawą ostrosłupa prawidłowego A B C S, w którym ściana boczna jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem sześćdziesięciu stopni, a krawędź boczna ma długość siedem. Zobacz rysunek. Oblicz objętość tego ostrosłupa. No to zaczynamy. To, co mamy zrobić, to objętość, czyli jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. To, co wiemy, tylko zmienię jeszcze grubość długopisu. Hop. To, co wiemy, to tutaj ścianę boczną można narysować tutaj wysokość. I wiemy, że to sześćdziesiąt stopni jest tu. W takim razie, jeżeli tu jest sześćdziesiąt, to tu będzie trzydzieści. Wiemy, że to jest trójkąt równoboczny. W takim razie tutaj mamy A. My do objętości potrzebujemy pole podstawy i wysokość. W takim razie wysokość jest tu, a pole podstawy, no w trójkąt równoboczny to pole podstawy jest nic innego, to jest we wzorach maturalnych jak a kwadrat pierwiastków z trzech na cztery, czyli tak naprawdę potrzebujemy a. I teraz jeszcze zajmiemy się h, żeby to też zależało od a i jakoś wykorzystać tą siódemkę, żeby dostać nasze a. No dobra, no to lecimy. W takim razie rozrysujemy to sobie jeszcze tutaj pomalutku. Jest trójkąt prostokątny i jest sobie siódemka jako przeciwprostokątna, bo mówimy o tym trójkącie tutaj, e, załóżmy E, C, S, gdzie E jest po prostu tutaj. No to E C to jest A drugich. No i tutaj mamy jakieś małe h, bo to jest h ściany bocznej. No to jesteśmy z tego trójkąta, już jesteśmy w stanie sobie wyznaczyć to nasze małe h. Następnym trójkątem, który narysujemy, żeby to było lepiej widać, to będzie ten trójkąt właśnie tutaj z dużą wysokością, z tą sześćdziesiątką tu, z trzydziestką tu. Ja za to wiemy, że tutaj będzie h. Tutaj można by było powiedzieć, że będzie połówka z h, czyli h drugich, ale też przecież to nie tylko jest połówka z, z tego h tutaj, bo jeżeli by <laughs> narysować trzeci trójkąt równoboczny, to znaczy po prostu trzeci trójkąt, nie równoboczny, bo nie mamy trzech równobocznych tutaj, i narysować te wysokości, zresztą to jest narysowane na rysunku, to zauważymy, że ten odcinek to jest dokładnie to tutaj, a ten spodek wysokości właśnie dzieli te wysokości w podstawy na dwie trzecie i jedną trzecią. Czy to będzie jedna trzecia wysokości podstawy, a wysokość podstawy to jest wysokość trójkąta równobocznego, którą można opisać wzorem a pierwiastków z trzech na dwa. Zrobimy, że to jest wysokość podstawy.
A nasz odcinek to jest jedna trzecia, czyli jedna trzecia razy to, czyli w sumie zrobimy sobie no, a pierwiastków z trzech na dwa razy jedna trzecia, no to to będzie, pomnożymy mianowniki, no to będziemy mieć a pierwiastków z trzech na sześć i to jest dokładnie tutaj ten odcinek, bo o nim cały czas mówimy. To jest właśnie, to jest dokładnie właśnie to. No dobra, w takim razie tutaj z tego jesteśmy trójkąta w stanie sobie uzależnić h od a i wykorzystamy tą siódemkę. To h użyjemy tu, ten bok zależy już od a i wyznaczymy sobie h w zależności od a. A to h też można by było opisać w zależności od boków w tym trójkącie, z racji tego, że jakby tutaj dorysować jeszcze drugą połówkę, to też jest wysokość trójkąta równobocznego, czyli mamy dwa trójkąty równoboczne tutaj, e, gdzie bokiem jest nasze h, no to to już by można było napisać, że to jest h pierwiastków z trzech na dwa. Jeżeli to pomnożymy razy dwa, to dostaniemy, tutaj to zrobię, że z tego wynika, że h to jest nic innego jak a pierwiastków z trzech na trzy, no bo mnożąc razy dwa, to, to ta szóstka się skróci, zostanie nam trójka, a jak to postawimy do tego dużego h, no to to też już tutaj zrobię, to h będzie wynosić, e, mamy <laughs> a pierwiastków z trzech na trzy razy pierwiastek z trzech jeszcze na dwa, to pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy. trzy na trzy to się skraca, czyli wychodzi na to, że mamy a drugi, to jest nasze h. No to wracając, wyznaczmy jeszcze sobie to h, bo tego nam tutaj dosyć mocno brakuje. A zmienię kolor, żeby było też troszkę czytelniej. W takim razie hop, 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 hop. No to lecimy. No to mamy siedem kwadrat. No twierdzenie Pitagorasa standardzik, czyli mamy a kwadrat przez cztery dodać h kwadrat. No to wychodzi na to, że h kwadrat to jest czterdzieści dziewięć, odjąć a kwadrat czwartych. Można by było to spierwiastkować, ale tak naprawdę nie będziemy tego za bardzo potrzebować, bo w tym to był pierwszy trójkąt, bo w drugim trójkącie my też będziemy układać twierdzenie Pitagorasa, a h będzie podnoszone do kwadratu, no to, no to lecimy. Tu była jedyneczka, to tu będzie dwójeczka. No to lecimy h kwadrat to jest nic innego jak, no i mamy h. H to jest a drugi, czyli w sumie a czwarty, bo a kwadrat przez cztery I dodać yy, ten tutaj, czyli a pierwiastków z trzech na sześć, czyli wyjdzie na to, że mamy trzy a kwadrat przez trzydzieści sześć. To można pięknie skrócić od razu. dwanaście. I podstawimy to nasze h, które mamy tutaj do góry. No to mamy czterdzieści dziewięć <laughs> odjąć a kwadrat pierwiastków, a kwadrat przez cztery, to się równa a kwadrat przez cztery dodać a kwadrat dwunastych. Przenosimy, porządkujemy i tak dalej, i tak dalej. W takim razie czterdzieści dziewięć tutaj zostanie. Jak to przeniosę na drugą stronę, to dostanę dwa a kwadrat przez cztery dodać a kwadrat dwunastych. Dalej walcz przez tą czterdziestką dziewiątką, to się równa tutaj. Po skróceniu, w sumie skracać nie warto, bo będziemy robić wspólny mianownik, w takim razie razy trzy, czyli mamy sześć a kwadrat przez dwanaście. No i plus, już po prostu wrzucimy to na jedną krechę, plus a kwadrat, czyli wychodzi na to, że mamy czterdzieści dziewięć, to jest siedem a kwadrat dwunastych. Pomnożymy to, żeby już dostać a. Pomnożymy to jako razy dwanaście siódmych, żeby uprościć ten ułamek tu i zostajemy z a kwadrat, to się równa osiemdziesiąt cztery. No i a to jest w takim razie na osiemdziesiąt cztery rozkładamy na dwa, czterdzieści dwa na dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. No dobra, można na trzy, będzie siedem, siedem, jeden, no ale parą będzie tylko dwójka. W takim razie mamy dwa pierwiastki z dwudziestu jeden i to jest nasze a. W takim razie w sumie można już by było pora podstawiać do tego wzoru, no bo h, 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 h to było a na dwa, no to w takim razie h to jest jedna druga razy dwa pierwiastki z dwudziestu jeden, no to to się skraca, pozostaje nam pierwiastek z dwudziestu jeden jako h. No i objętość podstawiamy, no bo a jest, wzór na pole podstawy mamy, czyli a, czyli, czyli a kwadrat pierwiastków z trzech na cztery. Mamy a kwadrat tutaj wyznaczone. W takim razie postawimy sobie osiemdziesiąt cztery już od razu, czyli lecimy jedna trzecia razy osiemdziesiąt cztery pierwiastka z trzech na cztery, to jest pole podstawy, jeszcze razy wysokość, czyli razy pierwiastek z dwudziestu jeden. No i lecimy. Tu się pięknie skraca. dwadzieścia jeden, to jeszcze się pięknie skraca, będzie siedem. W takim razie wychodzi na to, że mamy siedem pierwiastków z trzech razy pierwiastek z dwudziestu jeden.
I tutaj jeszcze tą naszą objętość dokończymy, dopieścimy z tymi pierwiastkami. No inaczej to jest siedem razy trzy, pierwiastek z trzech razy dwadzieścia jeden, a dwadzieścia jeden to jest trzy razy siedem. No i wychodzi na to, że można tą trójkę wyciągnąć. No i mamy dwadzieścia jeden pierwiastków z siedem i to jest nasza objętość.